Cześć Wam! Dzisiaj się z Wami witam właśnie w takim towarzystwie kotów i psów, tak? Oreo i Kaos już się mają dobrze, słuchajcie, dostają antybiotyk codziennie, jeździmy do weterynarza, więc jest dobrze, wszystko się dobrze goi, już biegają, bawią się, więc no wszystko w porządku, rozrabiają, więc znaczy, że ich to nie boli. Zresztą powiem Wam tak, szczerze, że Amstaffy są tak silnymi psami, że raczej mało co ich tam zaboli. Wiadomo, że jak już się zaczynają, wiecie, szamotać tam wieczorem razem i niektóry tak go przygryzie, to ten drugi zapiszcze, ale i tak swoje robią. No i powiem Wam, że ja ogólnie zaczęłam je ubierać, tak? Ubierać, Kaosku. Ubierać je zaczęłam, bo dlatego, że jest zimno. My dzisiaj sami w domku wieczorkiem, bo Ramazan w pracy, więc ja wezmę sobie... <laughs> Tak, tak, ja też Cię kocham. Ja sobie wezmę, zrobię moją ozdobę na papier. Dzisiaj chyba porobię sobie wieczorkiem. Zobaczymy, jak to będzie. Może sobie jakiś film obejrzę albo książkę przeczytam. Zobaczymy. Kaos. Ojej, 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 ojej. Kaosku. Jak byliśmy tam robić badania, to przy tym szpitalu jest metro, więc mogłam, wiecie, wejść do tego bankomatu jakby i załadować kartę. Więc mogę wsiadać teraz w autobus i jechać. Tylko wiecie co? Jest tak zimno, że po prostu naprawdę, naprawdę mi się nie chce wystawiać czubka nosa za drzwi. <laughs> I mówię Wam serio, bo jest tak bardzo mroźnie, że no ciężko jest. Powiem Wam jeszcze, bo kiedyś dostałam takie pytanie, jak w domu. Hej! No widzicie, po prostu już szaleją, już ciągną się, sznurek znalazły i wiecie, swoją zabawkę i się ciągną i trzeba je uspokajać, więc To naprawdę tylko 24 godziny brały i były spokojniutkie. Teraz już są jak zawsze. Chciałam Wam powiedzieć, że dom jest fajny, ciepły. Że jednak ta izolacja jest naprawdę fajnie, bo dostałam kiedyś takie pytanie, jak dom, jak izolacja, czy jest ciepło w nim? Jest ciepło. Powiem Wam, że w salonie, wiadomo, my ogrzewamy tym piecem swoim, ale przez to, że ogrzewamy piecem w salonie, to nad nami jest sypialnia. I teraz no wiadomo, że jeszcze tam nie jest zrobione. Ja sobie zrobiłam tam na razie ala suszarnię, bo powiem Wam, że tam jest bardzo ciepło. Chyba od tego, że ten piec grzeje, bo ten drugi już pokój, on jest tak jakby w drugiej części salonu, to już nie jest taki ciepły, ale ten właśnie od komina chyba to tak grzeje, że jest bardzo cieplutko, dlatego tam wieszam sobie pranie, bo wiadomo, wyschnie szybko. Jak wieczorem powieszę, to już tak naprawdę po południu już mam suche pranie. Więc no, dom jest ciepły, tylko co się stało? Powiem Wam. Kiedyś była taka naprawdę wichura. Chyba Wam pokazywałam to. Chyba tak. Chyba były takie urywki, że tak strasznie wiało. I powiem Wam, że chyba nam jedną dachówkę przesunęło, bo jak padał deszcz, to nam trochę się zrobiło mokro. Więc no Ramazan musi tam wejść, ale powiedział, że no teraz nie, no bo jest śnieg. No i jest minus, to tak naprawdę nie będzie tam mógł wejść. Ale jak się zrobi ciepło na wiosnę, to będziemy musieli poprawić tam. No i chyba będziemy musieli dach zrobić, ale wiecie co, no tak za bardzo ta dachówka to mi się nie podoba i chcemy dach zrobić, znaczy dachówka nie podoba, no podoba, ale wiecie, dachówka to zawsze mam takie wrażenie, że zaraz tam coś spadnie i zaraz będzie ten dach przeciekał, więc chyba sobie, bo sąsiedzi tutaj nawet zrobili sobie taki dach, tak jak, nie wiem, widzieliście nasz domek dla psów, one są takie, taka jakby papa i tak kładziona warstwami i ona wygląda jak dachówka. I powiem ci znowu, wiecie, rozmawiam przez telefon zawsze i zawsze mówię, powiem ci i <laughs> jak później nagrywam, to też mówię tak jakby do jednej osoby. Nie, przepraszam Was.
Więc powiem Wam, że chyba sobie też taki dach zrobimy. Po prostu prosty, chyba jest nawet kolor czerwony. Oni sobie zrobili zielony, ale my zrobimy sobie czerwony, tak jakby dachówka była. No i taki właśnie dach. Na pewno będzie bardziej bezpiecznie niż dachówka. Tak mi się wydaje, no nie wiem. Ja się nie znam. Ale no mówię, no przez tą wichurę to nie wiem, czy ta dachówka się jedna poluzowała, bo takie było mokre. A wcześniej tego na pewno nie było, bo tyle razy padało i patrzyliśmy na to, czy coś jest mokre i nie było, więc po tej wichurze ostatniej coś się stało, że przemaka. Więc, no ale tak jak na razie, no tam nie wchodzimy, tylko chyba, że na taras, ale to jak już jest ładna pogoda. Więc no tam na razie nie jest zrobione w ogóle, więc nam to tak jakby nie przeszkadza, byleby tam się nic nie zniszczyło. Więc to do wiosny, taka praca to będzie wiosną. Teraz zaczniemy chyba w tym tygodniu albo w przyszłym tygodniu. Nie wiem, bo powiem Wam, że będziemy mieć gości, ale tak, w tym tygodniu, chyba pod koniec tygodnia, to takich gości takich na parę godzin tylko, bo przyjeżdżają do Ankary tam w swoich sprawach, no i przy okazji nas odwiedzić. Tak jak my ich odwiedzamy, jak jesteśmy w ich mieście. Więc Oreo, nie wolno. Muszę pilnować, żeby, wiecie, te szwy nie uszkodził. Ogólnie to pod koniec tygodnia oni będą, a tak jakby na początku przyszłego tygodnia przyjeżdża koleżanka też do Ankary. No ale my sobie mamy zamiar zrobić babski dzień, mam nadzieję, chyba że nie będzie miała czasu, bo ona jest zabiegana, ale mam nadzieję, że się to uda, że nasze plany się tak jakby zrealizują. I po prostu wtedy zaczniemy może za 2 tygodnie pracę, chyba sypialnię będziemy robić. Już wiecie, ściany pierwsze, sufity, podłogę, no i tam będziemy później już spać, więc no pomalutku, no miejmy nadzieję, że może trochę ta temperatura się już, wiecie, trochę ociepli. Będzie fajnie wtedy. No lepiej by było pracować, gdyby nie było minus, prawda? Chociaż wiecie, tam jest też komin, tak jak naprawdę, żeby coś tam zrobić, to możemy kupić, taki jest mały piecek, widzieliśmy. On kosztuje chyba z Wtedy kosztował 230 lir, to niedużo, chyba więcej rurki by kosztowały. Jakbyśmy zaczęli tam robić, no to wtedy można by było ten mały piecek, żeby wiecie, te ściany wyschły szybko, no nie? I sufit, żeby to nie ten... No zobaczymy. Wiem, że przy malowaniu to musi być ciepło. Więc no. Takie są plany. A jak to wyjdzie, to jak wiadomo. Chciałam Wam podziękować jeszcze za to, że dajecie mi subskrypcję. Dosyć sporo przyszło znowu. Dziękuję bardzo. Jeżeli Wam się podoba filmik, to oczywiście łapkę w górę. Jeżeli nie, to łapkę w dół. Piszcie komentarze, bo bardzo lubię czytać, bardzo lubię odpisywać. Dobrze wiecie o tym, bo zawsze odpisuję na każdy komentarz. Do zobaczenia, do następnego filmiku. Görüşürüz.